Dzień dobry, moje lwy, zodiakalne lwy. Posłuchajcie, witam Was serdecznie. Rozłożyłam energię na miesiąc marzec 2020. No, proszę, abyście wzięli to, co dla Was najlepsze. Nie z każdym może to rezonować, więc odpuśćcie wtedy sobie to czytanie. A jeżeli rezonuje, jest mi bardzo miło. Rozłożyłam karty, żeby po prostu zaoszczędzić już trochę czasu. Karty zostały starannie przetasowane, wyciągnięte losowo, tak? Wyjęte losowo, z intencją najwyższego dobra dla Was. A więc pierwszą kartą, którą tutaj wyjęłam dla Was, to karta startu, nowego początku, tak? Karta zero. Postaw ten pierwszy krok. Nowe początki i jakieś takie uzdrowienie po jakiejś sytuacji, która Was spotkała nagle. Być może skonfrontowaliście się z czymś, tak? Stwierdziliście, że nie ma sensu, tak? Ciągnąć już tego starego i zakończyliście coś. Być może coś się samo zakończyło, było dla Was jakąś no, taką niespodziewaną, tak, sytuacją. W każdym bądź razie jest to karta początku, tak? Nowego początku. Symbolizuje właśnie takie odrodzenie, tak? I myślę, że ci, którzy chcą wyruszyć w nową drogę, tak jak ta karta pokazuje, tak? Z takim otwartym umysłem, czeka ich wielka nagroda. To jest nowy początek. Zaczynacie wszystko od początku. Wszystko zależy od Was, tak? Wszystkie Wasze marzenia zamieniacie w cele, działacie, realizujecie. Wiadomo, że po drodze są różne przeszkody, ale Wy musicie kroczyć, tak? Krok po kroku. Zrobisz pierwszy krok, zrób następny krok, tak? I myślę, że powinieneś tak beztrosko podejść do tej swojej takiej wyprawy i uwierzyć, tak? Przemijającą właśnie taką podróż, która już była, tak? Nie cofać się. Myślę, że kolejna karta To jest 6 kielichów. Tak? Mamy tu 6 kielichów. O czym one nam mówią? O czym one nam mówią? Widzicie, że ta kobieta stoi pod parasolem, stoi w kaloszach, w wodzie, tak? <laughs> Ale jednocześnie, posłuchajcie, cieszy się. Cieszy się z tego, że pada jej deszcz, tak? Że pada deszcz, że stoi w kałuży, ma różowe te kalosze na nogach, nad głową ma taki parasol ochronny i myślę, że warto cieszyć się każdym dniem. Dlaczego? Dlatego, że to jest taka przenośnia, tak? Ten deszcz, ten parasol, te kalosze, tak naprawdę, wiecie, wskazuje, ta karta wskazuje na takie jakieś niewidoczne działania, które zależą od zachowania właśnie równowagi i harmonii, tak, w tym Twoim życiu. Bo na tej karcie pokazuje mi się takie, ta karta tak odzwierciedla, ta kałuża, tak, na dole, a wiecie, że woda to emocje, więc mam wrażenie, że odzwierciedla jakieś wspomnienia z różnych okresów czasu, tak? Wskazuje właśnie na lepsze lub takie gorsze wzorce energetyczne, tak? Które właśnie wpływają na teraźniejszość. A może także właśnie kształtują Twoją przyszłość, tak? Więc wydaje mi się, że ten parasol jest taki ochronny, tak? Uśmiechajcie się, cieszcie się z każdego dnia, nie wracajcie do tej przeszłości. Wyciągnijcie jedynie wnioski z tego, aby nie popełniać jakichś błędów, tak? W przyszłości. I przede wszystkim korzystaj z prawa wyboru. Korzystaj z prawa wyboru i decyduj za siebie, tak? Decyduj za siebie. Bo właśnie taką kolejną, tak? Kolejną kartą jest iskra odwagi. Słuchajcie, iskra odwagi, więc kiedy będziesz decydował za siebie, zacznij decydować za siebie w tej postawie. W tej postawie takiej właśnie iskierki odwagi. Ja tu zaraz Wam, ojej, przepraszam, przybliżę, bo widzisz, wydaje mi się, że Czasem za szybko się poddajemy. No, za szybko się poddajemy i powinniśmy taką naszą całą energię, tak? Właśnie skoncentrować i pokazać, że mamy taką silną wolę, tak? Bo ta właśnie silna wola to jest taka nasza moc. Taka moc. Bujajmy się nad przepaścią, tak? Beztrosko, ale kontrolując wszystko, tak? Nie oddając tej kontroli innym nad nami, tak? Nad naszymi decyzjami. Po prostu my decydujmy za siebie i korzystajmy właśnie z tego prawa wyboru. Właśnie ta karta mówi nam troszeczkę o takiej właśnie wnikliwości, tak? O takiej wnikliwości. I pomaga nam, odnoszę takie wrażenie, właśnie zapewnia taką pomoc w pogodzeniu tych wspomnień poprzez pełne takie współczucie, wysłuchanie oraz takie dobre rady. A do czego to właśnie zmierza? Bo kolejną kartą jest władca odwagi. Zobaczcie. I myślę, że ten człowiek, być może to wasza energia, być może to energia kogoś z waszego środowiska, otoczenia, właśnie da wam tej takiej, bo to jest taka, wiecie, organizacja, taki jak to? <laughs> Organizuje, taki wizjoner, wiecie, no taki władca odwagi, tak, typowy. I właśnie taki, to może być wasz taki towarzysz, tak? I właśnie omów z nim jakąś sprawę, która cię nurtuje, tak? Być może to, co wcześniej się wydarzyło w tej przeszłości, to jest twój nowy początek. Wspominasz to, niepotrzebnie to wspominasz, tak? Także miej tą iskierkę takiej tej odwagi, skoncentruj całą energię, całą silną wolę i ten taki właśnie Towarzysz, jak nazwać kogoś z twojego środowiska, być może mówię, to ty jesteś w takiej energii, tak? Zobowiąż się właśnie do podjęcia takich konkretnych działań. I kiedy właśnie zdobędziesz się na te konkretne działania, tak? Dotyczące tej nowej drogi, wy wiecie najlepiej, tak? Jakie macie pomysły, co chcecie robić. I właśnie nie staraj się wtedy kontrolować wszystkiego, tak? Nie staraj się wtedy kontrolować wszystkiego, ale wiecie co? Dobiorę jeszcze jedną kartę, dobiorę jeszcze jedną kartę do tego startu, tak? Bo kiedy właśnie jakoś sobie te działania wszystkie poukładacie, zobaczcie, koło losu, piękna karta. Jeżeli będziecie myśleli pozytywnie, tak? To koło losu cały czas się kręci, ale jeżeli będziecie myśleli pozytywnie, tak? Myślę, że ten los będzie dla Was przychylny, tak? To jest taka właśnie taka konwersacja, być może z tym towarzyszem, coś, co te Wasze plany naprawdę mogą przynieść fajne rezultaty. Tak mi się wydaje. I ta energia, odnoszę wrażenie, prosi Cię, byś przypomniał sobie o doświadczeniach, które kiedyś wydawały się mało znaczące, ale z perspektywy czasu ujawniły drogę, tak? Która ostatecznie doprowadziła Cię do jakiegoś większego celu. Tak? No właśnie. Także myślę, że jeszcze przypominają, że kontrolujesz swoje życie poprzez wybory, które podejmujesz. Nie zostawiaj nic losowi. Decyduj za siebie. Masz naprawdę potężne energie, potężne wsparcie. Jeszcze tak szybciutko, wiecie co? Dobiorę kartę anioła, zobaczę, co te aniołki nam tutaj proponują. Tutaj czytanie, anioł dla lwa na marzec do tego czytania, tak? Do tej nowej drogi. Co nam tu zaproponuje?
Pomocni ludzie, widzicie? Czyli myślę, że jest w Waszym otoczeniu ten władca odwagi, ten towarzysz Was, który Was wysłucha i doradzi, da Wam dobre, mądre rady. Wiecie, poczekajcie jeszcze sekundkę, ja zaraz tutaj poszukam tego mojego anioła, bo jeszcze się posiłkuję tą właśnie książeczką i bardzo lubię. Już sekundkę. Zaraz Wam powiem, co mają Wam do przekazania anioły, tak? Niniejsza karta oznacza, że najwyższa pora, żebyś poszerzył swoje grono przyjaciół. Może również dotyczyć potrzeby zwiększenia liczby znajomości o charakterze zawodowym. Poświęć nieco czasu w celu stworzenia powiązań osobistych bądź zawodowych, dzięki którym będziesz szczęśliwy i odniesiesz sukces. Karta ta może oznaczać również, że do wykonania zadania, którym się obecnie zajmujesz, konieczne będzie skorzystanie z pomocy osób z Twojego otoczenia. Może to dotyczyć profesjonalistów zajmujących się tematem, nad którym aktualnie się głowisz, jak i inne osoby z grona Twoich znajomych. Pamiętaj, że inne osoby z Twojego środowiska zawodowego mogą posiadać wiedzę cenną w mierzeniu się z podobnymi trudnościami, tak? Karta oznacza, że wkrótce do Twojego życia wkroczy ktoś, kto pomoże Ci urzeczywistnić marzenia. Tak, i ja myślę, że to będzie właśnie ten władca odwagi. No moje kochane lwy, życzę Wam naprawdę wspaniałego marca. Poukładajcie sobie to czytanie w całość i weźcie się do działania. Otwórzcie się na nowe relacje, nowe znajomości i wszystko będzie dobrze. Trzymam za Was kciuki. Do usłyszenia.